Patrząc na propagandę białoruską, która jest kierowana pod adresem Polski, ale też kontekstowo myślę, że warto wspomnieć o Litwie i Łotwie, bo jesteśmy traktowani pakietowo w podobnej tonacji, nasze trzy państwa. Patrząc na tę propagandę, no cóż, mogę tylko żałować, że nie mam wykształcenia medycznego. Szczególnie kiedy słucham Aleksandra Łukaszenki, jego wypowiedzi. Można by narysować bardzo ostrą taką parabolę, taką krzywą zróżnicowania tez, które on wygłasza. Łukaszenka, zresztą to jest atypowe dla niego, ale ostatnio się zaostrzyło, on ma skłonność do bardzo chwiejnych, bardzo sprzecznych tez, które głosi odnośnie różnych kwestii. Szczególnie jest to widoczne w takich tematach, które wywołują wielkie emocje u Łukaszenki, kontrowersyjnych dla niego, trudnych, gdzie odnosi się do krajów obcych cywilizacyjnie, jak on to podkreśla, czyli na przykład do Polski, Litwy i Łotwy, których to państw, i co widać z jego słów, nie rozumie, zrozumieć chyba nie chce. Ale na swój sposób usiłuje się dogadać. I tutaj już wchodzimy na pole badań nad schizofrenią, które ja nie umiem, czego ja nie umiem do końca podjąć. Mogę to ocenić tylko politycznie, gdzie Łukaszenko z jednej strony zapewnia nas od września, jeżeli patrzymy w ostatnich miesiącach, że chciałby się porozumieć, że sąsiedzi są dani od Boga.
Соседи не могут жить плохо. Я всегда говорю, соседи от Бога. Их не выбирают, они от Бога. Бывают разные разногласия, ссоры и так далее. Это приходящее время. Придут времена, когда мы будем жить с ними так, как это было всегда и в советские времена. Но вы же понимаете, что не мы в этом виноваты. Вот я часто над этим думаю, но думаю, а вот мы где-то что-то не так сделали. Да нет.
Bardzo lubi to sformułowanie, chociaż jest niewierzącym człowiekiem czy prawosławnym ateistą, jak kiedyś się był łaskaw wyrazić. Sąsiedzi są dani od Boga, że nic tutaj nie zrobimy z tym. Mamy tę Polskę, mamy tę Litwę, mamy tę Łotwę za miedzą. Tutaj znowu kołchoźnicze jakieś takie rolnicze porównania się Łukaszenki zawsze pojawiają, że mamy za miedzą właśnie tych sąsiadów danych od Boga, więc trzeba się dogadać. Dogadujmy się. Wygłaszał takie tezy 17 września, gdy występował z okazji Dnia Jedności Narodowej. To jest takie nowe święto na Białorusi, bardzo antypolskie, bo 17 września każdy Polak obyty z historią wie, co to znaczy. To jest 39 rok, wkroczenie Armii Czerwonej do Polski i Białoruś właśnie to świętuje od 2021 roku jako Dzień Jedności Narodowej, że dwie Białorusie, te kresy wschodnie czy zachodnia Białoruś, zostały przyłączone do tej radzieckiej części. Więc Łukaszenka, występując z okazji tego święta, bardzo kontrowersyjnego dla nas przynajmniej, a też dla demokratycznych w poglądach Białorusinów, mówił o tej potrzebie porozumienia się, a jednocześnie opowiada rozwlekle o polskiej okupacji w okresie międzywojennym, o upokorzeniach wobec Białorusinów, o rozstrzeliwaniu białoruskich wsi, burzeniu białoruskich wsi z armat. Tak się dosłownie wyraził o biciu dzieci białoruskich w szkołach, o wynaradawianiu.
И многое могут поведать наши соотечественники, рожденные под польской оккупацией. Те, кто знают об опасности потерять родину и оторваться от семьи. Разве можно забыть, как из пушек палили по белорусским деревням, Как били розгами белорусских детей в чужих школах, изощренно издевались над белорусами, русскими, украинцами в польском концлагере в Березе Картузской. Это все факты.
Okres międzywojenny, jak się dobrze w to wszystko wczyta, również w naszej historiografii, jest okresem trudnym. Ale nie można tego wszystkiego generalizować i pokazywać jako akcję zagłady czy wynarodowienia Białorusinów, która była zbrodnicza. To trzeba rozpatrywać we szerszym kontekście i patrzeć na różne niuanse. Łukaszenka na przykład też wspomniał w swojej przemowie o obozie koncentracyjnym w Berezie Kartuskiej. Bereza Kartuska oczywiście jest ciemną plamą w naszej historii, ale Łukaszenka skupił się albo cynicznie, albo przez niewiedzę tylko na biednych Białorusinach i Ukraińcach, którzy byli tam katowani. Łukaszenka to upraszcza, miesza wątki, przechodzi od skrajności w skrajność. Chwilami jest śmieszno, smutny i gorzko zabawny, kiedy na przykład opowiada o tym, że komentując nasze wybory parlamentarne 15 października, że Polacy są zuchami według niego. Nagle się zaczął roztkliwiać nad dzielnością polskiego narodu, który pokazał PiS-owi, jak się wyraził, jego miejsce, odstawił PiS na bok, bo się nie podobał. Polacy sami zdecydowali o swoim losie. W ustach dyktatora jest to bardzo dziwne, ponieważ Łukaszenka raczej powinien unikać takich porównań. Sam pewnie nie chciał być odstawiony jako człowiek, który myśli o władzy, jako o czymś świętym przez ludzi. Więc też trudno zrozumieć, dlaczego nagle zachwyca się wolą polskiego narodu, który podjął swoją decyzję. Jest to dziwne.
Это, ну поляки, я вот хвалю народ Польши, молодцы. Они утерли им нос и оппозицию к власти фактически привели. Уже Польша будет не та. Пускай это не наши люди, там, в смысле, не настроены с нами разговаривать. Это другие люди. И поляки показали: ребята, делайте так, как мы хотим. Не будете делать, и вас выкинем. Молодцы поляки. Я же говорил, что это люди, похожие на белорусов. Вот, поэтому мы протягиваем руку всегда, камни не бросаем. Наши соседи от Бога, с ними надо жить.
Też widać, że Łukaszenka chyba w ten sposób bardzo prosto, prymitywnie, nieudolnie próbuje rozgrywać zmianę władzy w Polsce, jakby mając nadzieję, że ta nowa ekipa się z nim porozumie. Absolutnie jest to niepoparte żadnymi faktami, więc nie wiem, na czym on swoje nadzieje opiera. Zresztą kilkanaście dni później już wyraził pesymizm, że Platforma, no nowa ekipa w Polsce jest tak samo daleka od nas, jak tamten rząd, więc jakby doszedł do wniosku, że chyba wcześniejsze wnioskowanie było błędne.
Вот в Польше новое руководство. Я там не в восхищении, что вот пришел Дональд Туск, я его знаю давно, я сразу до выборов сказал, что это человек проевропейский. А писаная ПИС — это больше проамериканская партия была.
Но это не значит, что завтра там поменяется политика в отношении Беларуси.
Nie zauważył, że polska klasa polityczna ogólnie zgadza się co do krytycznej oceny Łukaszenki, nie ma tu podziału w tym temacie, więc ten fakt opuścił z jakichś tam względów, a potem do niego powrócił, jakby go zauważając na nowo. I pełno, pełno jest takich różnych wątków, które wprowadzają mniej obytego widza, odbiorcę w błąd, dezorientują. Łukaszenka też ociera się również o nie tylko o absurd, ale też o wulgarność. Tutaj ostatnio bardzo mocno się oberwało Litwinom, jak już mówiłem, kontekstowo warto wspomnieć o nich, gdy była mowa o elektrowni atomowej w Ostrowcu, białoruskiej elektrowni atomowej w Ostrowcu, która wzbudza duże emocje po stronie litewskiej, szczególnie to jest elektrownia zbudowana już właściwie bardzo blisko litewskiej granicy, 50 km od Wilna, no i wiadomo, że brak zaufania do strony białoruskiej i do rosyjskiego wykonawcy tej budowy powoduje, że Litwini zgłaszają słuszne, jak się wydaje, zastrzeżenia i żądają lepszej kontroli, transparentności wobec tej inwestycji, dopuszczenia różnego rodzaju komisji, również międzynarodowych. I przysyłają noty dyplomatyczne. Łukaszenka na jednym oddechu praktycznie, mówiąc, że na pewno się dogadamy z Litwą, potem mówi, że no przysłali notę dyplomatyczną, to spuścimy ją za przeproszeniem w kiblu, użył takiego pojęcia, bo mamy tam dużo miejsca. I niech przysyłają następne.
И тогда им говорил, вот мы строим станцию. Приезжайте к нам, мы вам дадим работу, жилье и прочее. Я всегда не с камнем за пазухой к ним шел. Ну, они по команде определенных людей из океана строили иную политику. Это уже не первая нота. Пусть шлют, у нас места в унитазах хватает. Поэтому пускай присылают. И Литва, мы восстановим отношения, и Польша, они никуда не денутся. Я всегда говорю, соседи от Бога.
Także to jest jakby ważny wątek, ważny element, chociaż mało sympatyczny i mało estetyczny, ale który pokazuje całość. Tą całą schizofreniczną wulgarność Łukaszenki, niestabilność psychiczną i zupełną chaotyczność w jego narracji i również narracji białoruskiej propagandy, która z jednej strony na przykład ustami ministra spraw zagranicznych Siergieja Alejnika powtarza właściwie za szefem, za najwyższym na Białorusi, że trzeba się z Polakami dogadać i że liczymy na konstruktywne podejście, a z drugiej strony narracja historyczna w mediach białoruskich czy w białoruskiej kinematografii jest dalej antypolska. 17 września właśnie w związku z Dniem Jedności Narodowej miał premierę film Na drugim brzegu. Ja ten film obejrzałem w ramach aktywności zawodowej. Wrażenia estetyczne słabe, film kiepski, ale z bardzo mocną tezą oczywiście, pokazujący zbrodniczy charakter polskiej władzy w latach 20. na Kresach Wschodnich, na terytorium dzisiejszej Białorusi, gdzie Białorusini byli dręczeni, męczeni, no wszystko pod tezy, które wygłasza Łukaszenka i jego ludzie, gdzie zabrano im cerkiew, od tego się film zaczyna, zabrano Białorusinom cerkiew, rozpędzono ich nahajkami.
Jak kozacy nas jeszcze przed I wojną światową, a główną tezą tego filmu było to, że Polska usiłowała wywołać wojnę, konflikt wojenny, militarny ze Związkiem Radzieckim, tworzyła napięcia na granicy ówczesnej, różnego rodzaju prowokacje, licząc na to, że sprowokuje Związek Radziecki, a Związek Radziecki się nie dał, wykazał się rozsądkiem i cierpliwością.
Война давно закончилась.
Для меня нет.
Нашими руками творится история, пан Верденский.
Это неправильно!
Tak już na koniec, uzupełniając ten cały obrazek Łukaszenki, jego ludzi, również elementów białoruskiej kinematografii, mamy również szalejącą propagandę na poziomie takich reżimowych, zawodowych propagandzistów. Grigori Azarionok, najbardziej brutalny, wulgarny, wręcz taki no, poza wszelkimi normami kultury osobistej propagandzista białoruski, wygłosił zadziwiający pasus, taką tezę, że Białorusini zachłysnęli się na nowo zakupami w Polsce, gastronomią w Polsce i że te wycieczki na te zakupy, na to, żeby tam coś zjeść w restauracji, poszaleć, to jest kontakt z diabłem i że ci obywatele Białorusi potem wracają zarażeni wirusem demokracji.
Как у нас так это самое, такое количество обладателей карты поляка? А сколько у нас любят на закупы ездить? Давайте обострять вопросы, говорить открыто. У нас, извините, мечта, значит, поехать в кофе этого закупиться, еще что-то, а там им, значит, расскажут про демократию, какую-нибудь еще хрень и все остальное. Что у нас?
Так сейчас это не так просто.
Просто так? Сейчас это не так просто, но, тем не менее, упрощать мы не будем.
У меня конкретно...
Почему вы думаете, что если люди ездят в Польшу для того, чтобы купить какой-то товар, они слушают что-то про демократию и сразу становятся монстрами в ваших глазах? Мне кажется, вы очень...
Потому что где сердце твое, где кошелек твой, твои мысли твои.
Так давайте...
Ważną takim segmentem białoruskiej propagandy jest opisywanie przestrzeni bezpieczeństwa regionalnego. Tu oczywiście głównym przeciwnikiem jest Polska i to nie zaczęło się w momencie agresji rosyjskiej na Ukrainę, ale jeszcze wcześniej, po sfałszowanych wyborach prezydenckich w 2020 roku.
Ну, а за Польшей стоит Америка. Они решили разрушить все, что здесь есть, прежде всего Европейский Союз, и главная точка опоры – это Польша. В 2020 году нас хотели туда присоединить, чтобы мы тут разделительные линии были между Россией, Востоком и Западом. Но не получилось. Поэтому мы сейчас уделяем огромное внимание оборонке.
Polska z oczywistych względów, która przyjęła na swoim terytorium emigrację białoruską, stała się przeciwnikiem reżimu.
Милитаризация границы, убийство мигрантов. Чего только мы не увидели от нашей буйной соседки за последние годы. Исторически Польша всегда выполняла роль провокатора.
I jednym z takich głównych elementów przekazu propagandowego to jest powtarzanie tezy, że Polska chce przygotować kadry do przeprowadzenia zamachu stanu, zbrojnego zamachu stanu na Białorusi.
Они готовятся вторгнуться на территорию Беларуси для уничтожения нашей страны.
I z tego względu Polska jest traktowana jako przeciwnik i destabilizator sytuacji wewnętrznej na Białorusi, co skutkuje tym, że na kolejnych posiedzeniach, powiedzmy, Rady Bezpieczeństwa Białorusi Łukaszenko wstawia przy tablicy na przykład szefa KGB, który opowiada o pracy kontrwywiadu, o tym, że tutaj odnotowywane są przygotowania zamachów terrorystycznych i to jest takie tworzenie atmosfery zagrożenia w kontekście z Polska. Drugim elementem, jeśli mówimy o bezpieczeństwie, to jest reakcja Białorusi na wojnę na Ukrainie. I tu wiadomo, że wszyscy wiemy, że Białoruś, która jest współagresorem, udostępniła swoje terytorium dla wojsk rosyjskich w początkowej fazie wojny, próbuje zachować lojalność wobec Rosji, ale z drugiej strony cały czas ze względów polityki wewnętrznej chce się od tej wojny zdystansować, a przede wszystkim nie brać w niej udziału.
Свои действия они оправдывают некими угрозами, якобы исходящими с территории Беларуси. Руководство Польши и стран Балтии обвиняет Беларусь в неких мифических агрессивных намерениях, которых никогда не было и быть не может. Нагнетает истерию по поводу присутствия на нашей территории сотрудников частной военной компании «Вагнер». Они достукались до того, что уже требуют немедленного вывода их из Беларуси. При этом сами увеличивают военные бюджеты, стягивают к нашим границам крупные воинские формирования. Ответ простой. Ни в Польше, ни в Литве, ни в других странах Балтии не должно быть ни одного иностранного военнослужащего. Я уже не говорю о подготовке на их территории наших беглых для осуществления военного переворота в Беларуси. Опять же, хочу предупредить, что в этом плане мы ни с кем церемониться не будем.
Łukaszenka gra kartą właśnie zagrożenia ze strony Polski, nawet nie tyle NATO, ale to wskazuje cały czas konsekwentnie na negatywne rzekomo konsekwencje rozbudowy potencjału militarnego Polski, na przykład te ostatnie działania naszego państwa związane z rozmieszczaniem nowych jednostek na granicy wschodniej. No, To jest oburzenie i uzasadnienie do mówienia o tym, że Polska, robiąc takie ruchy, na pewno się przygotowuje do agresji na Białoruś, co wymusza na Białorusi sojusz z Rosją i Łukaszenko często wręcz grozi, że my i tak damy radę i nie musi to być broń atomowa, którą już mamy, choć to oczywiście nie jest białoruska broń atomowa, ale rosyjska.
Копия первой самой ядерной бомбы, которая была изобретена в Советском Союзе.
Ну, пусть наши враги не думают, что мы тут символизмом занимаемся или уж очень радуемся по поводу ядерного оружия. Это просто символически.
Это символически.
Да.
I to jest taka dziwaczna formuła, bo oferty Łukaszenki mówiące, na przykład on w momencie, kiedy były ćwiczenia jesienią tego roku na Białorusi, OUBZ, to znaczy Traktatu Taszkenckiego, no, w pewnym momencie powiedział, że on, proszę bardzo, ja nie mam nic do ukrycia, zapraszam Polaków do obserwacji tych ćwiczeń.
Мы пригласили представителей Польши в качестве наблюдателей на учение ОДКБ «Боевое братство-2023», которое начнутся уже завтра в Брестском регионе.
Łukaszenka w tym momencie jest niespójny, bo sygnalizowanie dialogu, któremu się czasami zdarza, jest propozycją dialogu bezalternatywnego, czyli wy macie z nami rozmawiać, ale my nic nie obiecujemy i macie po prostu nas polubić jeszcze raz. Bodajże w marcu tego roku Łukaszenko publicznie oświadczył, że po otrzymaniu informacji od wywiadu KGB poznał plany agresji amerykańsko-polskiej na Białoruś. Użył pojęcia otwarcie drugiego frontu. Dosyć karkołomna konstrukcja, nawet logiczna, ponieważ siły sojusznicze zachodnie miałyby wejść na Białoruś i zaatakować od tyłu rosyjskie siły walczące na Ukrainie. No dosyć taki bardzo ciekawy scenariusz, fantazyjny bym powiedział, ale to też jest sposób właśnie formułowania, bo ten przekaz idzie, no my go słyszymy, ale to jest przekaz głównie do własnego społeczeństwa. To jest budowanie absurdalnego czasami poczucia zagrożenia, ale trwałego. To oprócz tych spraw militarnych to jest na przykład budowanie niechęci do Polaków. To nie jest prawda, że Łukaszenka, deklarując gotowość dialogu, traktuje Polaków mieszkających na Białorusi jako równoprawnych obywateli. No to jeden szczegół. Posiadacze karty Polaka są w opałach obecnie. Łukaszenko kazał po prostu zweryfikować ich lojalność i wręcz są zachęty do oddawania karty Polaka. Ponieważ, i to jest stara już konstrukcja myślowa Łukaszenki, Ludzie, którzy mają rzekomo podwójną lojalność państwową, no to są typową piątą kolumną. I ta gra piątą kolumną też, ona też czasami się powtarza w budowaniu przez Łukaszenkę zagrożenia wewnętrznego. I tutaj też jest w kontekście natychmiast Polska.
Поэтому давайте жить дружно.
W tym odcinku to wszystko. Zapraszamy na nasz kanał podcastowy, a także na naszego Instagrama. Tam zamieszczamy inne ciekawe materiały. Wszystkie linki pozostawiamy w opisie. Kolejne odcinki już wkrótce.